Przysięgam wam, lewy mi zajeżdża witę.
Żeby mnie moja pani oglądała.
Nie, to wątpię, że zna.
Tuszol, tuszol, gdzie bandura?
W p***dzie, kurwa, gdzie?
Witam serdecznie wszystkich bezrobotnych, ale przede wszystkim witam wszystkich chirurgów, prawników, notariuszy, ludzi biznesu, wielkich ruchaczy, kobiety, aktorki, show biznesmenów, bo właśnie taką jakość widza skupia ta transmisja. Bezrobotnych przede wszystkim. Przede wszystkim przywitałem. Tutaj zbieramy się, żeby marnować nasz potencjał i marnować nasz czas. Dokładnie, w tym czasie mógłbyś poznawać świetnych ludzi, uprawiać sport, rozwijać się, czytać, uczyć się nowych języków, w ogóle nowych umiejętności. Ale ty wybrałeś bycie tutaj, czyli marnowanie tego potencjału. No i ja postaram się spierdolić ten czas jak najlepiej potrafię i razem pomarnujemy sobie ten czas. Bo w obecnym, można powiedzieć, zgiełku ludzi sukcesu, że każdy osiąga sukces, każdy gdzieś jest, każdy gdzieś podróżuje. W obecności tego przepychu jesteśmy zmęczeni. My chcemy po prostu fajnie egzystować. Po prostu spędzić fajnie czas przy komputerze i zmarnować kilka minut, a może nawet godzin naszego pięknego życia. Dlatego wszystkim życzę chuj do dupy, klaskam w ręce i oglądniemy sobie dzisiaj zapowiedź serwera RP, w którego pewnie pogramy 2 tygodnie, a potem się obrazimy na wszystkich.
Wypłatę.
Wiklacz, jak wygrasz walkę, to staniesz na uszach.
Byście chcieli wiedzieć, to to jest Dior.
3 złote.
Biedaki.
Szczuru, wyłaź z szafy. To nie jest na.
<laughs>
Hejka, jak tam u was? Chciałabym się pochwalić, że w dniu dzisiejszym zostałam ciocią po raz 10. Dziesiąty? Ja pierdolę, ale tam się ci rozmnażają jak zające!
<laughs> Ja mam nadzieję, że na starość będę tak samo robił, nie? I czekam na to, że będę miał 60 lat. Jak będę miał... O, policja jedzie. <laughs> No i przypał. Ale chłopie, uciekaj, nie dopadną cię.
Tuszol, tuszol, gdzie bandura?
W p***dzie, kurwa, gdzie?
Ej! Kiedy będzie bandura?
A co do chłopaczki, co jej mówiłeś, że za pół godziny przyjedzie.
Aha, dobra. Co?
Kiedy będzie bandura?
Za 15 minut. Za 15 minut.
15 minut, max!
No nie,
O, w korku stoi.
Gdzie?
W korku stoi.
Godzinę temu też ale
Wypłynęła z poczuciem, że zrobiłaś zdjęcie.
Nadawałbym się, swoją drogą nadawałbym się do top model. Swoją drogą. Patrzcie nawet na moją taką pozę zero. Ja to nazywam pozą zero. Czekaj. Dobra, nie poza zero. Wezmę jakieś pozowane.
Ja każdą emocję potrafię pokazać swoim ciałem. Kumasz?
Przysięgam wam, Agata świadkiem, przysięgam wam, lewy mi zajeżdża Witę. Przysięgam wam, na Boga, nie kłamię. Przysięgam, Witę zajeżdża lewy, mówi czy, coś tam cześć. Ja człowieku zesztywniałem, wstałem, mówię, dzień dobry, coś tam. Lewy mi Witę zajechał. Ej, widzicie? Przecież wstałem, nie widzicie, że się wstałem? Wstałem, wstałem, patrzcie. Bo ja jestem kulturalnym gościem, patrzcie, że się podniosłem. Podniosłem się tam. Widzicie? Tak dupkę delikatnie podnosiłem. Aj, Wita z lewym, no Wita z lewym, no co no. Wita z lewym i... A co, no tak się żyje, tak się kurwa kaszle, no.
No nie wiem, no i o czym się gada do takich dziewczyn? Na randce, no... Tak bym pewnie siedział, że się tylko nie ten... Nie, nie możesz jej zrobić, bo to już jest przegrana sytuacja. No kurwa, no i stary, no jeszcze walczę z erekcją, no nie da się tego, przysięgam! No o czym się gada? Spróbuj coś wymyślić temat. Bardzo dobre jedzenie, co? A, jeszcze nam nie podali. No tak, tak. W ogóle super, że ze mną... Żartuję, nie super, nie super, nie super. No wjebałeś nam się w randkę!
Co, że brzuch? No zacząłem robić ten, szóstkę Vadera. No, już widać powoli. Jest lepiej. Już powoli kaloryfer widać. Człowieku, jak ja z Robertem wcześniej widziałem i Robert mówi tak, mówi, widziałem twój challenge, którego się chcesz podjąć. On mówi tak, ja zawsze, mówi, ciężko pracowałem i dbałem o formę. I mówi, Dawid, on mi, wszystko mi to właśnie powiedział, jak mi rękę podawał. Mówi, Dawid, mówi, kurwa, wierzę w ciebie. Mówi, że dasz, kurwa, takiego ognia. Mówi, że nie ma chuja, nie? Ja mówię do niego, Robert, mówię, jak ja nawet siedzę i patrz. Mówię już jak ten, ABS-y mi wyjebało.
Nowe stanowisko Nitro. Kurwa, czego Maryja Graczol? A, dobra, to ja.
Chyba nie. Chyba nie chcę.
Ale ty masz jakiś mocny kanał, czy nie? Co ty masz za kanał?
No, wiesz co, ja na Kicku streamuję, na Kicku. Kik nie jest taki popularny w Polsce.
Ale tam dużo jest, kurwa?
No, ogląda mnie prawie 2000 osób.
Kurwa, żeby mnie moja dupa nie oglądała.
Nie, nie, to wątpię, że zna.
No.
Bo to Kik to jest całkiem nowe w Polsce i mało kto zna Kika, wiesz?
Tak?
Najwyżej chuj będzie następny.
Stary, ważne, żeby w życiu być szczęśliwym samym sobą.
Właśnie, sprzątnęłaś?
Tak.
A proszę, moja droga, chcesz Nie, chcesz sushi?
Tak, Tak,
Chcesz kurwa sushi?
Baczność, tak.
To już, baczność! Jak chcesz sushi, Zapakować mi proszę.
To co, to co? Tak jest.
Wszystkie te dziki na wysyłkę, Zamówić kuriera na jutro, żeby to odebrał z rana samego.
Tak jest. No.
Bo mnie nie będzie.
Co, jak nie?
Bo ja jutro jadę.
O której?
O 10 i 11. Proszę to wszystko zapakować. Chcesz sushi czy nie chcesz?
Tak, tak szef.
No.
Tak szef.
No. O, widziałeś, widziałeś?
Ej, chłopaki, Pytanie jest, bo Robert się pyta, ile koszulek ma wysłać z autografami, bo czy chcecie ktoś?
Ale glejzik.
Lewy?
Tak.
Nie, nie chcę.
Okej. A reszta?
Wystarczy koszulka Marcina Gortata podpisana.
Nie, też nie potrzebuję. Wolę Ronaldo.
Aha. Okej. No dobra, to mu napiszę, że nie.
Adrianna Krystian czy Paulina Plenze? No i co to jest kurwa za zdjęcie? No przepraszam bardzo. Jak ja mam wybrać tą Krystian? Adriannę. Jak tu mam od razu na gotowe, że tak powiem, przychodzę. Może jakieś dzień dobry, Paulina. No i zobacz, i da się? Dobra.
A można używać mydła tuszola do walenia konia zamiast żelu?
Można. Ja kiedyś, k***a, pamiętam, dostałem zapalenia cewki moczowej, bo pod prysznicem waliłem konia, k***a, i użyłem szamponu jakiegoś takiego chujowego, jakiegoś, k***a, niszowego i tak spienioną łapą se, k***a, zwaliłem i potem dostałem zapalenia cewki, bo mi wchodził tam szampon do środka.
To ja lecę.
No dobra, no dobra. Szkoda, że z nami nie idziesz.
Nie idę, bo ja idę na Urbex.
A z kim?
Ty w sumie jak powiem, to nie będą mnie wyzywali.
A z kim idziesz?
Z Ksanasią. Czyli teraz ją będą wyzywali, nie.
Dobra. Wyjdźmy stąd! Wyjdźmy, opuść to mieszkanie! Opuść to mieszkanie!
Masz ten.
Opuść to mieszkanie!
Czekaj,
Jak się kurwa dobrali. Jak kukurydza do puszki. Ty naprawdę, Kijek, ty chcesz, żeby cię ludzie nie zaraz znienawidzi... Znaczy, no już w sumie już to chuj. W sumie już kurwa rób sobie co chcesz, nie?
W ogóle Lewy się wczoraj ze mną wita i mówi tak, ty, a czego Jezus już na Twitchu nie streamuje? Ja mówię? Ja mówię.
Człowiek nie zna na tyle swojego ciała, więc ja swój pierwszy raz tak
W wieku 19 lat nie znasz tak dobrze swojego ciała? Przecież niektórzy to na DJ-ce już od 10 lat jadą. Co tu tutaj kurwa chodzi?
Ale kurwa dupie szły. Słyszeliście, co Wikłacz powiedział?
Ja nie powiedziałem nic.
Przykład czegoś biograficznego.
Co to znaczy?
Nie, dobra, strzelam. Nie udało się.
Ej! Czemu mi nie zalicz?
Książka!
No dobra, ale ja sobie mogę coś zamówić w takim razie. No nie wiem, kebaba albo jakiegoś kotlecika. Kurwa? Kinga tak. Coś na K.
Kiedy miga świat w twoich oczach, naucz mnie od nowa. O kurwa, wyjebie się, wyjebie się, wiedziałem. Nie. Aha.
Patrz, jaki piesek. Zawsze śniadanka razem jemy. Kurwa, byśmy hapsnął.
Ja dopiero na iPadzie zobaczyłam, że taki kat popieprzony. What the fuck? Nie pierdzielę.
Dawaj, Marcin, powtórz.
Dobra, już ci powtarzam.
No, nie był
Martin, Big Hammer!
Marcinie, wielki młocie.
I want to invite for our fight.
Chciałbym cię zaprosić do naszej walki.
In Cage, Fame MMA organization, the biggest organization in Europe.
W klatce organizacji Fame MMA, największej organizacji w Europie.
What do you think about it?
Co ty kurwa na to?
Brawo dla tłumacza!
Brawo, brawo.
Co do nich nie tańczy? Może sobie potańczyć. Ej. Grają muzyczkę jakąś? Też tu nic nie ma. Nie wiem, po jakiemu oni śpiewają.